Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na bardzo pyszny makaron z chorizo i z szparagami. Szparagi trzeba kochać, bo bardzo szybko odchodzą. Sezon jest krótki, więc korzystajcie. Oczywiście te osoby, które lubią szparagi. Ja dzisiaj, kochani, mam już wszystko przygotowane. Zapraszam oczywiście do opisu filmu, tam będzie wszystko wypisane, co używałam w dzisiejszym filmie. A teraz już nie przedłużam, bo tradycyjnie jestem głodna. I na początek, kochani, trzeba obsmażyć dwieście gramów chorizo. Pokroiłam w takie plasterki. Ja mam tutaj dwie łyżki oliwy z oliwek. I będziemy obsmażać chorizo do momentu, aż zacznie tłuszczyk się z niego wytapiać. I oczywiście na pewno ten tłuszczyk będzie miał taką troszkę czerwoną barwę i bardzo dobrze, o to nam chodzi, więc działamy. Akcja tutaj na patelni nabiera tempa, kolor piękny i mogę dodać już szparagi. Ja dzisiaj wybrałam zielone szparagi. Zielone szparagi lubię najbardziej. Mam tutaj półtorej pęczka, pęczka, pęczku i wrzucam szparagi oczywiście surowe. I one teraz tutaj nam się będą obsmażać razem z chorizo. Ja przez długi czas swojego życia jadłam szparagi gotowane, ale jak kiedyś spróbowałam smażonych, to po prostu mózg mi eksplodował. Jak bardzo jest to smaczne. Niech się tutaj smaży chorizo ze szparagami przez jakieś cztery minuty. Nie na zbyt dużym ogniu, no bo żeby nam się tutaj nic nie przypaliło. W międzyczasie sobie możecie już wstawić wodę na makaron. Makaron oczywiście wybieracie według własnego gustu. Ja będę dzisiaj jadła tagliatelle. I kochani, możemy dodać troszkę sosu sojowego, żeby nie było, że na kanale głównie z azjatycką kuchnią nie pojawi się żaden składnik azjatycki. Dzisiaj reprezentacja w postaci sosu sojowego.
To jest świeży sos sojowy z kombu, polecam. Naprawdę coś wspaniałego. Dodałam mniej więcej półtorej łyżki sosu sojowego. Chorizo też jest dość mocno wyraziste w smaku, więc tutaj ze słonymi dodatkami nie ma sensu przesadzać. I na tym etapie mogę też już dodać czosnek. Ja mam dzisiaj czosnek w takich płateczkach. To są dwa duże ząbki czosnku. I drugim aromatycznym składnikiem będzie szalotka. Jedna szalotka. Wymieszamy i niech sobie tutaj dalej te składniki pomalutku się ze sobą łączą. Woda na makaron, jak widzicie, już ostro nam tutaj daje o sobie znać. Osolimy i dodamy makaron tagliatelle. Ja tutaj dodaję siedem i trochę niepełne takie gniazdko. I na opakowaniu jest napisane, że żeby makaron był al dente, musi się gotować siedem minut, więc właśnie tyle będzie się gotował. I makaron mam już odcedzony, więc go tutaj wrzucam. Oczywiście teraz będzie trzeba wymieszać makaron razem tutaj z chorizo i ze szparagami. Kochani, będę zaraz nakładać. Makaron jest już na talerzu. Ja go, kochani, posypię warmezanem, dlatego że mam fazę na warmezan z nerkowców, ale oczywiście, kochani, jak najbardziej parmezan, taki tradycyjny, tutaj będzie cudownie pasował. Ale jak jeszcze nie wypróbowaliście nigdy, to polecam. Pyszne. A teraz, kochani, nie pozostaje mi nic innego, jak opróżnić ten talerz i pewnie dołożyć sobie dokładkę, więc już nie przedłużam. Życzę Wam smacznego. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego, pięknego tygodnia i zapraszam na kolejny film. Cześć!